Cześć, witam Was serdecznie z tej strony KryptoBit. Słuchajcie, mamy niedzielę, no i mamy takie dwa dni dosyć ostrego zjazdu. Ja chciałbym dzisiaj po-, opowiedzieć tutaj moją strategię, moi drodzy, to jak ja chcę rozegrać ten dump, czyli czerwona fala wszystko rozwala. E, jakbyśmy sobie mogli zobaczyć, e, wejść tutaj na CoinGecko, no to moi drodzy, no mamy taki lekki pogrom, bo, e, Ethereum można było kupować praktycznie po dwa tysiące osiemset. O, patrzę, tu mam nawet, e, ostatnio przeglądałem, po dwa tysiące osiemset. Jakbyśmy sobie weszli, no to teraz mamy trzysta. E, zobaczcie, e, dwa tutaj dziewięćset nawet jest pokazane, ale ja tu zaraz wezmę, a nie można, e, ten. Ja tu widziałem gdzieś mniej więcej chyba tutaj w tym momencie, znaczy na którejś z giełd było, e, że to było dwa osiemset. dwa osiemset było na Binance. Ale o czym ja chciałem powiedzieć? Moi drodzy, wszyscy się zastanawialiśmy, gdzieś tam piekliśmy się, gorączkowaliśmy się nad ty-, e, tym, że ostatnio, e, tokeny A I, sztucznej inteligencji, R W A poszły do góry, nie zdążyliśmy kupić, Bitcoin strzelił bardzo do góry, no i w ogóle taka narracja była, kurczę, chyba ten pociąg mi gdzieś tam odjechał, ja gdzieś zostałem daleko z tyłu. E, i co tu teraz zrobić? No właśnie, co tu teraz zrobić? Moją koncepcją, moi drodzy, to jest ustawienie orderów, czyli wchodząc sobie na giełdę, wejdźmy sobie na przykład na giełdę Bitmarta, e, czy tam, czy na przykład na Mexa, no nie wiem, obojętnie, czy na Gate kropka i o, ale może będzie to tutaj wyraźnie widać, a wejdźmy sobie na KuCoina, bo tam będzie widać pozycje, które mniej więcej ja kupowałem. Tych giełd mam kilka, dlatego że tak jak powiedziałem wcześniej, no tych wszystkich projektów nie da się gdzieś skumulować, e, zazwyczaj na jednej giełdzie. No gdzieś tam jest jakiś rodzynek i on tam się pojawia gdzieś, e, gdzie w ogóle, mm, no my tak naprawdę nie mamy tej, e, naszej, e, akcji. Zobaczcie, tutaj zaobserwujecie, możecie sobie zaobserwować, ja mam zaznaczone te projekty do-, dodane do ulubionych, tak? I gdzieś tutaj, e, również tych ulubionych mam Zeusa. I zobaczcie, był okres, zobaczcie, Zeus, wszystko poszło w dół, a Zeus dwadzieścia procent do góry, tak? Można było łapać dołki. Na czym się opiera te, e, ordery, ustawienie orderów, moi drodzy? No nigdy z rynku, z palca nie można kupić projektów w cenie, która nas najbardziej interesuje. Można tutaj się, e, s-, gdzieś posiłkować, e, TradingView, można tam różne inne analizy, ale mniej więcej moim zdaniem to warto jest sobie gdzieś przeliczyć, na ile mogę sobie pozwolić, e, zakup takiego projektu, to znaczy wyznaczyć sobie cenę, e, zakupowo-wejściową, no bo wiadomo, że nie trafisz tutaj w ten najniższy punkt, gdzie tutaj mamy, zobaczcie, to Mniej więcej tu było, że można było kupować po sześć, zero, sześć, no tak, zero, po sześćdziesiąt centów, no w sumie, a dzisiaj mamy już siedemdziesiąt sześć centów. No to zobaczcie, to jest praktycznie dwadzieścia parę procent do góry, można by powiedzieć w dwa dni, tak? Kupujesz i dwa dni masz dwadzieścia procent zysku. I to chciałbym też uświadomić moim tutaj widzom. Moi drodzy, myślę, że skupianie się teraz na tym i oglądanie filmików tylko i wyłącznie na tym, żeby szukać projektów po razy dziesięć, razy sto i czy tam razy więcej, no to na razie ten rynek nie pozwala nam na taką narrację. Mamy ten konflikt teraz Izrael-Iran, moi drodzy. Mamy tą też nieciekawą sytuację, mówimy o tych stopach procentowych w Stanach Zjednoczonych, zastanawiają się i tak dalej. W ogóle ogólna narracja nie jest e, typu tego, żeby coś mogło za chwilę eksplodować. Gdzieś tam pojawiały się te E T F-y w Hongkongu zatwierdzone mają być i, i to niby miała być kluczowa wiadomość do e, o wystartowania znowu cen kryptowalut i w ogóle e, różnych innych walorów, ale zobaczcie, gdzieś poniekąd dwa dni i naprawdę dały, wstrząsnęły nami, nami tak gwałtownie, że e, no to jest szok, tak? A tu możemy zobaczyć, e, to wam E T F I. Ale to na przykład na, na takim przykładzie. Zobaczcie, no gdzieś mieliśmy ten skok na osiem, prawie dziewięć dolców, a teraz kupujemy to praktycznie pięćdziesiąt procent taniej, a więc jest to naprawdę okazja zakupowa. Ile można ustawiać? Ja myślę, że jeżeli projekty od swojego szczytu, niedawno przecież one były listowane, jeżeli one zrobią minus osiemdziesiąt procent, to jest naprawdę można sobie ustawiać ordery i, i robić zakupy. osiemdziesiąt procent no to jest taka średnia wyliczana Bitcoina, kiedy on cyklicznie w tym swoim cyklu czteroletnim gdzieś ta cena sięgała tej, tej, tej podłogi. Oczywiście mamy projekty, e, które sięgają dziewięćdziesięciu sześciu, a nawet dziewięćdziesięciu dziewięciu procent, ale e, ja mówię o projektach, które gdzieś są w jakiejś narracji, które mają, tworzą jakiś content, który w najbliższym e, tutaj czasie będzie wykorzystywany i no jest tutaj na tej fali wznoszącej, tak? A więc nie mówię o jakichś śmieciach czy jakichś projektach, które no w ogóle są wzięte z dupy. Moi drodzy, no są przecież projekty również, które całkiem niedawno się pojawiły. No Z K, zobaczcie, no to jeszcze jest naprawdę dosyć sporo do tego, żeby zejść jeszcze niżej, ale moi drodzy, no też te projekty będą musiały budować w swojej przyszłej hoście no jakieś tam szczyty, jakieś tam A T H. Oczywiście nie mówię, że wybierając te wszystkie projekty, które się pojawiły nowe, a które mają spadki, jest to kierunek, który no każdy powinien z nas sobie obrać, no ale jest to jakaś perspektywa, że nie będziemy ładowali pieniądze w stare projekty, które gdzieś ledwo dyszą ciągnięte są poprzez nowe informacje, ale tak naprawdę ta infrastruktura le-, lekko się tam zmienia tylko i wyłącznie, tylko gdzieś patrzymy na przyszłość tych świata kryptowalut, tak? Ja, ja nie mówię, że te projekty, o których ja tu pokazuję, że to są wyznacznikiem, ale mamy też Jupitera, mamy też Zeusa, mamy też nowe, nowe projekty, które będą się pojawiały. Jest to czas, moi drodzy, moim zdaniem, na to, żeby po listowaniu obserwować taki projekt, nie ładować się od razu, nie kupować tego z marszu, bo narracja typu coś zarobi ileś procent, to raczej, powiem Wam, jest średnio wychodzi. Ja tutaj szczerze powiem Wam na, na moim kanale, że kupiłem kilka projektów i to nie tych, które zrobiły Bóg wie jakie tutaj wzrosty ostatnio, ale kupiłem takie projekty e, gdzieś, które na rynku miały lekkie, lekkie wtedy odreagowanie, a dzisiaj kupując te projekty właśnie w takiej narracji e, czysto e, zyskujące dziesięć, co najmniej dziesięć xów, no jestem dosyć sporo w tył. Aczkolwiek ja tych projektów nie kupiłem nie wiadomo ile, tam nie wiem, trzy cztery projekty tylko i wyłącznie i ma, mam nadzieję, że te projekty z biegiem tego, tej narracji A I i, i R W A i, i dalszych mm, powstawaniu różnych rozwiązań będą odzyskiwały swoje wartości, tak? Ale mówię tylko to z y, pokładu takiego, gdzie no, y, rynek, rynek jest nieobliczalny, moi drodzy, i nie da się przewidzieć, można, nas, można oglądać tysiące filmików, ale gdzieś ta własna mm, narracja, własne wyznaczenie sobie tego kierunku swojego, myślę, że jest najlepszym rozwiązaniem, jakie może być. I można tutaj mieć zastrzeżenia do wielu osób, które mówiły, że Bitcoin, Ethereum, B N B, jeszcze inne tam projekty, które są gdzieś i oscylują w tej górnej granicy. Zobaczcie, co było z tonem, tak? Przecież dwa i pół dolara, a, a, a już i siedem dolarów. I gdyby skupić się tylko i wyłącznie na takich projektach, to dzisiaj, jakbyście sobie zobaczyli, to te projekty oczywiście mają korektę i można uzupełniać swój, swoje koszyki, tak? Swoje torby tak zwane, tak? Ale one nie tracą tak gwałtownie, jak tracą projekty, gdybym wam pokazał na przykład, no weźmy sobie G T I, tak? Czyli projekt A I, sztucznej inteligencji. No dlaczego to mi się nie chce kliknąć? Coś się zawiesiło. Czekajcie, weźmiemy tutaj i jeszcze raz tu. I teraz no nie, o jest, dobra. No zobaczcie, no to to mamy, zobaczcie, jaki mamy wzrost, tak? E, jechaliśmy tutaj z takiej granicy około mm, dwóch dolarów, mieliśmy skok prawie pod pięć i pół dolara, dzisiaj mamy poniżej pięćdziesiąt procent na dole jesteśmy, tak? A, a gdzie tutaj można powiedzieć, e, myślę, że gdzieś taką granicą optymalną to jest nawet e, półtora dolara, moi drodzy.
I gdyby teraz ustawiać właśnie te ordery na takich wysoko-, wysokościach, które no, pozwalają nam wejście w projekt i naprawdę po reakcji, odreagowaniu rynku, dopiero będziemy mogli zbierać te profity. I myślę, że, e, to nie jest tak, że nasz profit trzeba liczyć w dziesiątkach, e, procentów. Mm, wystarczy ten profit realizować. Zobaczcie, gdyby ktoś tutaj wchodził na dwa i pół, miał, e, spokojnie sto procent, zrobił, e, zrealizował zwy-, swój zysk, załóżmy na czterech i pół dolarach, to dzisiaj, moi drodzy, to dzisiaj może robić następny, e, skok o następne sto procent. I taka strategia jest moim zdaniem najbardziej optymalna, kiedy jesteśmy gdzieś w takim niepewnym rynku, tak? To nie jest powiedziane, że po halvingu nagle wszystko eksploduje i będziemy mieli zwyżkę altcoinów, bo to będzie cykl, e, który powtarza się przez, przez jakiś czas. No to jest po prostu trza, e, obietnica, to ktoś ma takie czyste, e, rozpatrzenie, patrzenia czegoś w tył. No, ktoś kiedyś powiedział, nie patrz do, nie pa-, nie odwracaj się za siebie, bo z przodu ci ktoś, e, wiecie co, może zrobić. To tak samo jest w świecie kryptowalut. No nie patrzmy cały czas tylko i wyłącznie do tyłu, porównania co było i, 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 co, i co może się powtórzyć, bo nie wszystko i nie zawsze się powtarza, tak? Ten scenariusz, który jest rozgrywany dzisiaj, pokazuje jasno, że mamy w ogóle inną, inne zasady gry. W ogóle inne tendencje, e, inny charakter rynku, innych w ogóle, e, inwestorów na tym rynku. To nie jest już, to nie są już po części oszołomy, które tylko i wyłącznie, e, kupują bez, e, opamiętania. To są ludzie, którzy realizują w pewnych e, elementach swoje zyski i nie patrzą na to, czy to jest pięćdziesiąt, czy to jest siedemdziesiąt, czy sto procent. On ma czysto założony, m, swój, e, zysk i, i, i ile rynek by nie pokazywał, on po prostu realizuje swoją strategię. I te wydarzenia, które są na kryptowalutach w tym momencie, można wiązać w setek, e, różnych koncepcji, można porównywać to do, e, sytuacji takiej, czy owakiej, czy śmakiej. N-, niemniej jednak no, nie możesz tego usprawiedliwiać tym, że chciwość przezwyciężyła czysty rozsądek. No, jeżeli nie zrealizowałeś zysku, a był on stuprocentowy, no to niestety dzisiaj ponosisz tego konsekwencje. No, teraz będziesz następny czekał etap, kiedy cena wróci do pewnej płaszczyzny, a mógłbyś, moi drodzy, mógłbyś już, e, te pieniądze po prostu powtórnie reinwestować. To jest moje tylko spostrzeżenie. Ja staram się tak robić i zrobiłem to na B N B ostatnio. Zarobiłem sobie sto procent. Dzisiaj zrealizowałem zysk, bo B N B rzeczywiście nie cofnęło się tak mocno. Mm, I, i teraz zobaczę, jaka będzie sytuacja na rynku, tak? Jeżeli pozwoli mi na wejście, e, ponowne w B N B na jakiejś, e, fajnej cenie, to zrobię to powtórnie i zreinwestuję mój kapitał. Jeżeli nie, to będę upatrywał te swoje okazje w innych e, płaszczyznach, tak? Już poustawiałem sobie ordery wejścia, moje ceny, moi drodzy, i nikomu tu nie pokazuję, bo ja nie chcę, e, tak jak powiedziałem, być obarczany później, że e, coś komuś zasugerowałem, jakąś cenę, jakiś projekt i później ktoś do mnie napisze, że ma z tego tytułu tylko i wyłącznie straty. Każdy jest, powiedziałem, inwestorem indywidualnym, każdy wie i ma w swojej głowie swój indywidualny plan i swój plan działania. Ja mogę tylko zwrócić na coś uwagę i powiedzieć coś, co się sprawdza, moi drodzy. I naprawdę e, historia z realizowaniem zysku pięćdziesiąt do stu procent od paru lat ma, jak, jak ma większy sens w świecie kryptowalut niż czekanie na e, hossę, która może nadejść, a nie mo-, może, ale nie musi nadejść. I to jest, e, to pokazuje ostatnia sytuacja nawet na e, rynku A I, czy na rynku R W A, czy na rynku memecoinów, czy na rynku w ogóle innym. Ludzie po prostu zarobili odpowiednie pieniądze i zrealizowali swój zysk. Nie liczą na to, że za chwilę coś będzie rosło jeszcze Bóg wie ile. Podwójny X to moim zdaniem w dzisiejszych czasach to jest ogromny, ogromny zwrot. Bo ten ogromny zwrot potrafi się za chwilę znowu być uaktywniony i za chwilę później znowu zbierać profity z tego tytułu. Także to jest moja czysta taka analiza. I, i, i co jeszcze, moi drodzy? No mówię, jedynym rozwiązaniem czystym i takim racjonalnym to ustawienie sobie pozycji wejściowych, a później pozycji po prostu wyjściowych z określonym zyskiem. Rynek automatycznie działa, bo to, co chciałem jeszcze pokazać, no to Ethereum, tak? E, właśnie Zaraz sobie tutaj wpiszę, żeby wam pokazać. Zobaczymy, ile było na KuCoinie. dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt jeden. Czyli jeżeli ktoś obstawił sobie zejście, ja ustawiłem sobie na poniżej trzech tysięcy, moi drodzy, nie ustawiałem na, aż na dwa tysiące osiemset, nie spodziewałem się aż takiego zjazdu. dwa tysiące dziewięćset to trzy tysiące, przepraszam, to była moja e, cena wejściowa i tak sobie właśnie y, myślałem, tak, żeby tak sobie ustawić. Niestety rynek zareagował bardziej agresywnie, to jest dwa tysiące osiemset, ale to jest sygnał do tego, że jesteśmy i możemy w dzisiaj czy w poniedziałek zejść aż na dwa i pół tysiąca, moi, moi drodzy. Ja tak będę sobie ustawiał moje wejście na Ethereum, dwa i pół tysiąca. Jeżeli nie zrealizuje się ten order, no trudno, będzie pewnie e, za jakiś czas znowu jakaś inna okazja na innym projekcie, żeby te pieniądze po prostu przerzucić i tam ustawić e, swoje punkty wejścia. To jest po prostu możliwość manipulacji, e, w sensie takiej manipulacji mówię, e, zarządzania swoim kapitałem na różnych płaszczyznach, tak? I to Jest świetną rzeczą, że nikt nie musi tego robić z palca, moi drodzy. Jasno i wyraźnie ustawianie orderów jest najlepszym rozwiązaniem, jakie może być. Mało kto o tym mówi, bo mówi się często o cenach, które mogą osiągnąć, a mało kto mówi, że te ordery ma pootwierane, tak? Że mało kto mówi, że ma ordery na realizację zysków. A takie właśnie rzeczy są przede wszystkim racjonalnym rozwiązaniem tego naszego inwestowania. E, jakie projekty, moi drodzy, ja bym, ja się skupiam, na jakie patrzę? No przede wszystkim na R W A, przede wszystkim na A I, e, ale również patrzę też na nowe e, rozwiązania blockchainowe. E, patrzę też w stronę Solany, e, bo tam przecież też się buduje ta narracja, ale też i, moi drodzy, warstwy pierwszej projekty, gdzieś to B R C dwadzieścia, gdzieś też warstwy drugiej projekty, no naprawdę gdzieś Web trzy, no jest tego ogromna ilość, no trzeba to sobie gdzieś przekalkulować i przemyśleć, ale ja skupiam się tam, gdzie jest duża społeczność, moi drodzy. Na razie te małe projekty, w których jest mała jakaś ilość osób, no to nie jest, mm, ktoś mi powie, no tak, ale to jest perełka, może to e, pójdzie dalej. Ja byłem na giełdzie, moi drodzy, Bitmartowej, tutaj e, i powiem Wam, że płynność, no tutaj na Bitmarcie byłem, płynność jaka tam jest i e, później reagowanie na cenę, która gdzieś rynek, zobaczcie, tu mam, nawet miałem zaznaczone, widzicie, e, te projekty moje, e, później sprzedanie tego e, i chętnych do kupienia przy tak małej płynności na tej giełdzie jest naprawdę katastrofalne czasami. Czasami e, to, że R W A teraz idzie na szesnaście procent w górę, wezmę to, żeby Wam pokazać tutaj, to e, kupienie, kupienie tego to jeszcze jest małe piwo, ale sprzedanie później po cenie, która nas interesuje, to naprawdę jest dosyć ciężkim wyzwaniem. I, i z tego sobie też trzeba zdawać sprawę. To nie, nie zawsze ta zielona informacja tutaj, która pisze czternaście siedemdziesiąt siedem, jest wyznacznikiem, bo czasami to jest to robione przez boty, które są na e, giełdach uruchamiane. Czasami jest zbijanie ceny, czasami jest e, zwyżka ceny i to też jest różnie, moi drodzy. Warto gdzieś być na takich giełdach, które naprawdę, albo na projektach, które mają naprawdę dosyć spore płynności i kiedy cena naprawdę wyskakuje w górę, jest to realizowane, jest to sprzedawane automatycznie, bo jest na to po prostu zapotrzebowanie. Ja mówię to ze swojego punktu tutaj e, widzenia, tak? No, nie mówię tutaj o wartościach pięćdziesięciu dolarów, ale zobaczcie sobie, ja to mówię tutaj, jeżeli macie projekty, warto gdzieś około pięćset, tysiąc dolarów, później to sprzedanie w określonej cenie, to przekonajcie się sami. Ta płynność jest tak niska, że naprawdę jest to ciężko w tej cenie później sprzedać. Tak, to tylko ja to patrzę i mówię to z własnego tutaj doświadczenia.
I, i to tym chciałem zakończyć dzisiaj. Będziemy dalej realizowali te, te nasze zakupy. Ja będę się dzielił projektami, bo mam, zrobiłem ten projekt, który otworzyłem ten portfel, który kupujemy tam na te projekty presale'owe. Robię ten, ten całą akcję gry, klikacze i inne zarabiacze i tam też będzie dalej to e, e, kontynuowane. Mam kilka pomysłów jeszcze na to, żeby Wam pokazywać taki content, no, bardzo potrzebny, bo chciałbym zrobić o, e, program o farmingu. Chciałbym Wam pokazać e, strony, e, pulę płynności, ile można dostać, e, kalkulator, przelicznik, czy to się opłaca, czy nie e, i tak dalej. I ten cykl też chciałbym Wam pokazywać. Oczywiście ogólnikowo, żeby nikogo nie napędzać na jakąś farmę, że ktoś e, później straci pieniądze, ale chciałbym Wam, Wam pokazywać te możliwości. No i też mam e, takie inne koncepcje związane z tradingiem, moi drodzy, bo e, chciałbym też omawiać rzeczy, które są gdzieś mm, pomijane przez wiele osób, e, czyli o ryzyku tradingowym, nie tylko o zyskach, bo, a o tym ryzyku, które jest związane z tradingiem. Także tematów wiele e, przydatnych i też również o giełdach, portfelach, narzędziach też bym chciał Wam pokazywać i będę pokazywał Wam te różne fajne rzeczy. Dziękuję, trzymajcie się, miłej niedzieli. Poproszę o lajka i subsy.